Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Wzajemne położenie prostych na płaszczyźnie, odległość punktu od prostej, odległość między prostymi, symetralna odcinka, dwusieczna kąta, definicje, przykłady. Proste K i L nazywamy równoległymi, jeśli nie mają punktów wspólnych lub pokrywają się. No i w pierwszym przypadku, jak widzimy, mamy dwie proste K i L, które są do siebie równoległe i nie mają żadnych punktów wspólnych. Drugi taki przypadek, kiedy proste K i L się pokrywają, wówczas leżą na sobie i mają wszystkie punkty wspólne. Dwie proste nazwiemy prostymi przecinającymi się, wtedy gdy mają tylko jeden punkt wspólny. Czyli w tym przypadku, jak widzimy, proste K i L nie są do siebie równoległe, zatem przecinają się w dokładnie jednym punkcie. Dwie proste przecinające się pod kątem prostym nazywamy prostymi prostopadłymi. Czyli tutaj mamy przypadek, kiedy proste K i L przecinają się w jednym punkcie i dodatkowo przecinają się pod kątem prostym, zatem są prostymi prostopadłymi. Odległością punktu A od prostej K, gdzie punkt A nie należy do prostej K, nazywamy długość odcinka prostopadłego do prostej K, którego jednym końcem jest punkt A, a drugim punkt B należący do prostej K. Jeśli punkt A należy do prostej K, to taki odcinek jest równy 0. No i popatrzmy, mamy tutaj prostą K, punkt A i musimy narysować odcinek AB, taki, że punkt B należy do prostej K i ten odcinek będzie pod kątem prostym do naszej prostej. Odległością różnych prostych równoległych K i L nazywamy odległość odcinka AB prostopadłego do tych prostych o końcach należących do tych prostych. Odległość ta wszędzie jest takiej samej długości, czyli mamy tutaj dwie proste równoległe K i L i musimy narysować taki odcinek AB, aby był on prostopadły do tych prostych i wówczas bez względu na to, gdzie go narysujemy, ma on zawsze taką samą długość. Odległość prostych równoległych K i L oznaczamy w następujący sposób. Przykład pierwszy. Odległość punktu A od prostej K jest równa 4 cm, a od prostej L równoległej do prostej K 2 cm. Jaka jest odległość między prostymi K i L? I popatrzmy, tutaj możemy narysować dwa przypadki. W pierwszym przypadku mamy dwie proste równoległe K i L, a punkt A leży między nimi, czyli jest o 4 cm odległy od prostej K i o 2 cm odległy od prostej L. Wówczas odległość między prostymi to suma tych dwóch odcinków, czyli 4 cm plus 2 cm daje nam 6 cm.
I drugi przypadek, kiedy punkt A jest oddalony od prostej K o 4 cm, natomiast prosta L leży między prostą K a punktem A. I ta odległość punktu A od prostej L wynosi 2 cm. Wówczas odległość między prostymi K i L w tym przypadku będzie wynosiła 4 cm minus 2 cm. Tutaj zostanie nam wtedy ten odcinek, czyli 2 cm. Definicja pierwsza. Symetralną odcinka nazywamy prostą prostopadłą do odcinka, dzielącą go na dwie równe części. Czyli jak mamy odcinek i poprowadzimy prostą prostopadłą do tego odcinka, która podzieli go na dwie równe części, wówczas ta prosta jest symetralną odcinka. Twierdzenie pierwsze. Symetralna odcinka jest zbiorem punktów płaszczyzny równo odległych od końców tego odcinka. Czyli popatrzmy, jak mamy symetralną i wybierzemy sobie dowolny punkt na tej prostej, to zawsze on będzie równo odległy od końców naszego odcinka, bez względu na to, który punkt wybierzemy. Definicja druga. Dwusieczną kąta nazywamy półprostą o początku w wierzchołku kąta, dzielącą kąt na dwa równe kąty. Czyli jak mamy kąt i poprowadzimy półprostą, której początek znajduje się w wierzchołku kąta, taką, że podzieli ona ten kąt na dwa równe kąty, no wówczas tą półprostą nazywamy dwusieczną kąta. Twierdzenie drugie. Dwusieczna kąta wypukłego jest zbiorem punktów kąta równo odległych od ramion tego kąta. Czyli jak ja na naszej półprostej, która jest dwusieczną kąta, wybiorę sobie dowolny punkt i poprowadzę odcinki prostopadłe do ramion kąta, te odcinki będą równej długości.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.